Siemanko wam wszystkim, z tej strony Drakei i powracamy do mojego zagrajmy z gry Dead Space 2. Ruszamy w miejsca, z którego skończyliśmy. Prawdopodobnie jesteśmy już rzut kamieniem od końca gry, tak więc śpieszmy się ku niemu.
Tideman, this evacuation is illegal. You know that. Don't you dare tell me what I can and cannot do on my own station. My grandfather was running this place long before you were crapping your diapers, young man. I don't need a lecture from you, and you know I'm right. Project Protocol specifically forbids evacuation in the event of a breach. I have spent my whole life in service of this community, and I will not stand here and watch them die. So Project Protocol. Now get to your shuttle. We can argue about this nonsense in court, assuming we both live to discuss your precious protocols. Very well, sir.
Okej, tutaj ktoś miał obiekcje co do chyba całego projektu z markerem. Czy jednak byli to inteligentni ludzie, na to wychodzi? O, super, wbiegłem jakieś żygowiny. Jednak ta osoba została odesłana, mówiąc, że tutaj nie będzie rządził na stacji, którą założył tam dziadek tutaj szefa, czy coś takiego, wiecie, rodzinny interes pewnie.
General Michel, this is General. I've located the signals for the remaining 143 Sector D personnel.
Hu. Kto? Jezu, znowu ty.
They're locked in and tracking the evac. Shuttle is approach capacity and I'm standing by. How did an evacuation get authorized? Time is going against every protocol for this situation. Now it's too late to stop it, and it's just a mad dash to get everyone off.
O, come on, potrzebuję ciała.
We must be responsible for what's happening and try to save as many as we can.
Chodź tu. Chodź tu, ciało. Ciało, chodź tu! Wypieprzać mi stąd, w ogóle idźcie mi w pizdu, mówię. No. I tak ma być. Otwarło się coś? Tak, otwarło się. Let's get out of here. A! Idź mi stąd. Zamknij drzwi do cholery. Dobra. No zamknijcie się do cholery. Dobra, okej. Zapiszmy sobie. Gra sypie nam save'ami. Ostatni był całe 2 minuty temu. Twierdzę, że zaczyna to zahaczać o lekką przesadę, ale niech będzie. Tak, spotkaliśmy ponownie nieśmiertelnego nekromorfa. Pewnie jeszcze... Pewnie będzie nas nękał do samego końca, jak znam życie. On tak właśnie działa. Ta, czemu mnie to kurwa nie dziwi? Kurwa, giń! Za mną jest nieśmiertelny, ta? Oczywiście, że tak. Dobra, nieważne. Nie będę marnować na niego amunicji i czasu. Szkoda mi jej najnormalniej w świecie. Kurwa mać! Powaga!
Czy wy jesteście kurwa poważni? No w sumie dobra, widzieliśmy tą całą armię nekromorfów tam przy ziemi. Ah. Więc pewnie teraz wszystko na nas ruszy, nie? Bo nie wiem, nekromorfy w tej grze mają zmysł Isaaca, po prostu nie wiem. Wykrywają go w dowolnym miejscu, wszędzie. Kurwa, chyba kogoś pojebało. Pierdolcie się! Tylko mnie wypuśćcie. Gincie! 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 No i jeszcze te pająki. Mam zero życia, prawie zero amunicji i po prostu jestem wysrany ze stazy, więc po prostu przyszłość kryje się w tak jasnych barwach dla mnie. Kurwa, jeszcze winda. Pewnie zajęta, co? Proszę, otwórz się. No come on. Otwieraj się, skurwysynie. No błagam cię. Dobra, nareszcie. Szybko, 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 szybko. Ho, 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 ho. Dobra, pojechaliśmy. Hu. Przeładowane, przeładowane. Dobrze, apteczka, tego potrzebujemy. Tam mam jakieś haksy. Line tracksy. Tam się nekromorfy ładnie bawią. A, super, tak, ten przyszedł się pobawić tutaj z nami, widzę. Co za kurwa natręt. Pierdolony na... No dajcie, żeby mi spokój. Czy ja mogę w końcu stąd iść? Isaac, skończ tego finishera, ja cię kurwa błagam. No i wpadliśmy, no bo jakby inaczej. Skoro jest tutaj milion nekromorfów. Tak, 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 zabiję łatwiej stazą. Trzeba mieć stazę, trzeba mieć amunicję, żeby zabijać. To jest niskie, to mi się strasznie, strasznie nie podoba. Taki typowy, ograny do bólu, kurwa, endgame. Otwórzcie się, kurwa! Ta, nie ta broń. Dobra. O nie, tylko nie on. Puść mnie, puść mnie, puść mnie, puść mnie! Ja cię kurwa błagam. Dobra, miałem zero życia po prostu. No jest po prostu magia kodów Tesco, naprawdę. Zacny endgame, gro, po tej całej kurwa klimatycznej rozgrywce, po tym budowaniu napięcia rzucasz we mnie falami nekromorfów. God fucking damn it, jak ja tego nienawidzę. Aż zmarnowałem pocisk. Tak, rzuć mi kurwa ta z hajsem.
Błagam, otwierajcie się wyjebane drzwi. Dziękuję. Mogę? Okej, dobra. Latamy. W powietrzu mam troszeczkę przewagi. O Bogu, jak kurwa, dziękuję. Jaki cudowny spokój, jaka cudowna cisza. Nie ma absolutnie żadnych zasobów. Cudnie. Dobra, spadajmy stąd. O, super! Prasy! Czym dostałem? Nieważne. Lasery. Cudownie. No, hej! Aha, ja dostałem jakimś gównem nekromorfa, tak? Na to wychodzi. Dobra, który teraz się odpali? Na pewno nie środkowy. Aha, dobra, tym dostaję. Zacnie. Ciekawe, jak sobie poradzi ten kwiatek z grawitacją. Pewnie sobie nie poradzi. Tak właśnie myślałem. Tak właśnie myślałem. Dobra, spadajmy dalej. O, super, numerki.
You can't fight it. You how can any go?
I'll never see you again.
Isaac, stop it. There's no other way. You have
Aha, czyli wychodzi na to, że kolejnym krokiem, by otrzymać informacje, których potrzebujemy i wskazówki, które potrzebujemy, jest wypuszczenie wspomnień o Nicole. Jednak Isaac nie chce tego zrobić. O, miałem noda, fajnie. Dobrze wiedzieć. Nie mam pojęcia, co może mieć... O, kolejny node, cudownie. Weszliśmy na 0. I dosłownie to było chyba najgorsze pomieszczenie w tej grze. Znaczy najgorsze pomieszczenie z noda, wiecie o co chodzi, nie? Wybaczcie, kichnięcie. Mój katar zaczyna postępować najwidoczniej. Okej. I czy to już koniec? Kolejny, w sensie? Dobra, ulepszmy coś. Bo chyba mamy jeszcze noda. Mamy 3 nody, ładnie nam się powodzi ostatnio. Szkoda, że akurat pod koniec gry. Ale no cóż, lepiej późno niż wcale, jak się to mówi, nie? Dobra, na wypadek gdyby...
Na wypadek, gdyby coś się miało jeszcze dziać, to puścimy sobie tutaj. Abyśmy mieli jeszcze jakiegoś noda, czy coś, chociaż wątpię. Wiecie, i teraz taki joke na koniec. Jeśli użyło się ostatniego noda, to nie przejdzie się gry, bo nie wiem, Isaac będzie musiał zniszczyć marker nodem. To było przekomiczne. Nie, to było całkiem wkurwiające, muszę to przyznać. Oczywiście tak, milion... Dobra, starczy tego dobrego. Klik, klik. 20, mamy 31, dobra, jeszcze jedno. Ile apteczki kosztują? Dobra, kupmy apteczkę i amunicję. Cudownie. Leczenie. Świetnie.
This is it, Isaac. Convergence is almost here. Meet me at the marker.
Super. Po raz kolejny mówią nam, że jesteśmy o krok od markera, tak? Mam nadzieję, że tym razem naprawdę. Bo tego typu zagrywek już za długo nie zniosę. 7, coś tam, coś tam i 7, coś tam, coś tam mniej. Dobra, weźmy 7, coś, dobra, weźmy to. Naprawdę, jedyne co mi się podoba w ciągu ostatnich chyba, nie wiem, 2 godzin gry, to była sekcja z tym okiem. To chyba jedynie mi się podobało. Reszta taka strasznie cienka. A i słynny ten... O Jezu! Nekromorf! Dajcie mi spokój, ja was kurwa błagam. Nie mam na was już mocy. Tak, ale za to one mają moc dla mnie, o widzę. Idź mi stąd, idź mi stąd, po prostu idźcie, odejdźcie, błagam was. Wiecie co, jednak stwierdzam, że chyba walka z nimi to lepszy patent niż... Co on kurwa, nie wiem, foką? Foką jest czy co? Dobra. Walka z nimi jest lepszą opcją niż unikanie ich, bo na tym... What the fuck? Zyskuje się... A no tak, super. Zyskuje się... O, cudownie, musiałeś wrócić, co? Kolego, miotniesz we mnie żygiem może? Isaac brzydko przeklnął. Błagam, Isaac, biegnij! Dobra, dziękuję. Dobra, nic tu nie ma. Biegnijmy. Jedynie nieśmiertelnego musimy unikać, niestety. Nie jesteśmy w stanie nic sobie... Nie jesteśmy sobie w stanie z nim poradzić po prostu. Może tyką ewentualnie? Gdzie ten brzydal? A, tu jesteś. Dobra. Piesek, znaczy dziecko. Zawsze myślałem, że są nekromorfy zbudowane na psach, ale najwidoczniej to są na dzieciach. Pomyłka, <laughs> zdarza się. Dalej, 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 dalej. Dobra, okej. To jest ten, właśnie ta muzyka, którą słyszymy w grze, to jest ten Hansa Zimmera, tylko jak on się kurwa nazywa, Wrzask czy coś takiego. Był też użyty w Mass Effectie, trójce i w wielu milionach innych, nie wiem, filmów i gier.
Dobra. Ta, definitywnie zabijanie idzie mi sprawniej niż uciekanie przed nimi, więc... Niech zostanie jak jest. O, nie, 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 kolego, nie, nie. O, come on, jeszcze żygacz. Nie! O, super, jeszcze mi telefon zaczął się rozładowywać, cudownie. O, cześć, brzydalu. Kurwa, jeszcze te strzelające, dajcie mi spokój. Let's get out of here. Nie zdziwiłoby mnie, aby ta gra nie miała ostatniego bossa, tylko miała właśnie tą sekwencję z nekromorfami, bo jest kurwa ciężko, to trzeba przyznać. Dobra, dzięki. Musimy zbierać przede wszystkim energię, bo tutaj nie wiadomo, co nas jeszcze czeka. Isaac, Isaac, czemu nie biegłeś, Isaac? Jakbyś biegł. Wypieprzaj mi stąd. O, zombie jest nieśmiertelny, jak fajnie. O! Dobra, o super, nie ma tego. Strzelaj, strzelaj! Strzelaj, fight, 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 dobra. O kurwa. Królestwo za apteczkę, panie i panowie. O super, jeszcze mi skrzynkę postawili po drodze, nie żebym nie miał dość przeszkód, nie? Ach, come on, fajny, fajny start, naprawdę. Widzicie, i chcąc nie chcąc muszę uciekać, bo jestem po prostu oblężony. O co tu chodzi w ogóle? Muszę dobiec do markera. A te drzwi otwierają się tak niemiłosiernie wolno. Ludzie zapomnieli w przyszłości o klamkach. Drzwi klamką otwierają się o wiele szybciej. Przynajmniej na windzie mam spokój. Macie kurwa swój marker, macie swoje zniszczenie. O, kolejny save, dobra, zasejwujmy po raz kolejny. Ja wyłączę okienko z przypomnieniem o baterii mojego telefonu. Notabene, może podłączę go po prostu pod ładowarkę. Jeszcze ładowarka. Dobra, klik. Świetnie. Mam wrażenie, że stoper i tak już mi nie jest potrzebny, ale zostawię go dla spokoju ducha. Więc jak dobijemy do save'a koło 20 minuty, to spodziewajcie się jeszcze jednego odcinka. Kurwa, nigdy się nie odpierdolisz, nie? Aż nie trafiłem z nerwów w przełącznik. Bom, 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 bom. O, wszystko zamknięte, jak fajnie. Sorry, suko. Prawo, lewo, prawo, lewo, chodźmy tu. Dalej, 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 dalej. Co my tu mamy? Absolutnie nic. Dobra. Okazji do zmarnowania większej ilości czasu. Dobra, jest! Jesteśmy! Nadchodzę, Nicole! O Jezu Chryste, to nie Nicole!
We just lost!
Tideman? Zmieniłeś się... O, come on! Zmieniłeś się w Two-Face'a z Batmana?
I won't let you throw all this away.
Teoretycznie jesteśmy martwi, nie mamy... O, come on. Wow! Sztuki walki! Wow, okej. To było fajne. Teoretycznie jesteśmy martwi, mamy zerowy poziom riga. Nicole, ratuj nas. Spudłowałem, serio? Nieważne. I'm coming. I'm coming home.
Thank you, Isaac. Now, time to die.
What?
What? Oczywiście, tak, Nicole z naszej duszy też nas ściemniała. Wszyscy oszukują. Oh my fucking god.
Yours is the last body we need to be reborn. The Makers must be absorbed.
The Makers? You mean me? But Strauss said we could destroy the marker!
Not if we consume you first.
God damn it, I trusted you!
O, super! Nicole też nas oszukała.
And fuck your marker!
Giń. Tak, okazało się, że marker, by zakończyć swoje stworzenie, musi pochłonąć tego, kto może je zniszczyć, czyli w tym przypadku nas. Co się kurwa dzieje? Nekromorfy. Nadchodzą. Co się do cholery dzieje? Czy tak się niszczy marker? Nicole popełniła chyba niemały błąd, że nas tutaj wpuściła. Idźcie stąd. Line tracksy? What the fuck? Dobra, to line tracksy. O, no, drobne apteczki. Chyba jakieś kurwa, nie wiem. Apteczki psychologiczne mi się wydaje. Bo jesteśmy chyba w umyśle Isaaca. Patrzcie ile apteczek. Nie! A, Nicole, zła Nicole. Gin Nicole. Serce markera. A, super. Gin. Gin, że cholero. Jeszcze wam mało, skurwysyny. Idź mi stąd, małpo. A, dobra, załatwiony.
Nie ma pochłaniania mnie, sorry. No tak, czyli po prostu Isaac od początku mógł zniszczyć marker, a Nicole prowadziła go na manowce. Mamy 0 życia, ostateczne poświęcenie, trofeum. Oddaliśmy Nicole. Chociaż ona chyba już nigdy nie mogła być nasza.
Reactor containment destabilized.
Ja nie mogę się ruszyć jakby co.
Reactor breach is imminent. Evacuation of all personnel is required. This is not a drill.
O, cudownie. Okej, marker upadł. I my chyba też.
Engaging auxiliary power systems.
O, zbieraj się, Isaac.
Containment failure.
Grałem w trzecią część, wiem, że przeżyjesz.
Reactor breach is now in progress. Evacuate immediately all personnel from
Serio? Napisy końcowe? Dajcie spokój. Taki cliffhanger. A najlepsze jest to, że ja wiem, że on przeżyje, bo grałem w trójkę. No dajcie, że spokój.
Protection immediately.
Tak, komunikaty mówią nam cały czas, że mam się schronić, bo reaktor jest przeciążony, czy inny bullshit. Dobra.
You're a complete bastard.
Co?
Was this your great plan?
Co?
Dump me off and die?
Full of bad ideas, remember?
Yeah, well, here's another one. I'm crashing through the roof to get you. Now move your ass.
Wait, no, Ellie, it's too late.
Co?
Set clear of the station.
Yeah, well, you don't really have a say this time. Heads up.
Okej, tak, Ellie powiedziała, że nas uratuje. I chyba się uda. Super, dekompresja. Isaac, wciągaj hełm. Czeka nas jeszcze jeden lot.
Gravity failure.
Wciągaj hełm może, hopie. Dobra. Wow, jaka akcja. Ktoś tutaj odzyskał chęć życia, widzę. Dalej, Isaac, dopierdol do pieca. Ugh. Dalej. Jeszcze kawałek. Kurwa, coś mi się kamera nie obraca, żeby nie było. I jesteśmy.
Isaac! Take my hand!
Nie mam zamiaru puścić.
Shut the hatch! Shut the hatch!
Get to the choppa.
Holy crap.
Jej, znowu zniszczyliśmy wszystko na naszej drodze. O, żyjemy. Jednak. Bardzo podobne zakończenie do pierwszego Dead Space'a.
A gdzie Eli? O! Okej.
What?
To Eli, nie Nicole. What the fuck? Okej, nie mam zielonego pojęcia, o co chodziło z tą końcówką, ale to już chyba prawdziwe zakończenie. O, come on, to było intensywne. Dobra, zakończyliśmy Dead Space'a 2, kolejną serię na moim kanale. Co mogę wam powiedzieć? Spodziewałem się po tej grze dużo, nie będę ukrywał, że spodziewałem się dużo, bo miałem już od dawna ochotę w nią zagrać, a jakoś tak powiedzmy okazja zawsze mi mijała, więc dobrze, że trafiła się ta promocja, bo prawdopodobnie nigdy bym tego nie nadrobił. Sądząc, że jesteśmy u schyłku generacji. Tak więc gra moim zdaniem, no, majstersztyk. Dla mnie po prostu cudo. Naprawdę fajna, fajna gierka. Bardzo mi przypomina Residenta 4, znaczy pod kątem systemu powiedzmy. Nawet może trochę bardziej Residenta 6. Chociaż tam jest większy nacisk na akcję już, chociaż no powiedzmy. Gra bardzo mi się podobała. To w ten sposób dużo fajny klimat. Grałem w jedynkę i jedynka miała wadę, o tym, o czym już mówiłem, czyli jakaś tam powtarzalność, nie do końca umiejętna prowadzenia fabuła i tak dalej, a tutaj po prostu to było świetne. Jedyne, że mogę się naprawdę doczepić, to sama końcówka, typowy endgame, fala za falą nekromorfów, widzieliście, co się działo sami zresztą. Ciężko było odpierać te ataki, lepiej było przebiec i chyba nie tego typu zagrywkę twórcom chodziło. Świetna gra, po prostu, naprawdę świetna gra. Podobała mi się chyba bardziej niż Dead Space 3, aczkolwiek do tego jeszcze przejdziemy, bo mam w planach również nagrać Dead Space'a 3. Jestem pod naprawdę potężnym wrażeniem. Podobało mi się. Klimat, nawet grafika jak na te czasy nawet nie taka zła, uwierzcie mi, tak, to jeszcze kolory były troszeczkę przytłumione, ale było naprawdę C i tak. Nie mogę się wypowiedzieć z jakiegoś powodu, ale po prostu podobało mi się. To jest gra, którą uważam za zajebistą. To jest wow, fajna sprawa. Na pewno jeszcze będę parokrotnie wracał, żeby podobijać trofea i po prostu pobawić się w strzelanie do nekromorfów. Ponadto pewnie uruchomi mi się opcja New Game Plus. Czy mogę przyspieszyć napisy? You must save. No spoko. Tak, to zapiszmy. Zapiszmy sobie na... O, tutaj na samym końcu niech będzie. Albo nie. Albo tak, dobra. Dobra. Podobało mi się, jednym słowem podobało mi się. Będę do tej gry wracał. Godna polecenia. Znak jakości Drakeja przyznany. I dobra, tak kończy się zagrajmy z Dead Space'a 2. Wy jak zwykle piszcie swoje opinie na... Okej, dostaliśmy elitarny... O, super, dostaliśmy tutaj ulepszone kombinezony. Mech. O, tak, tryb hardkorowca. Super. Nowa gra plus.
Okej, dobra, i tyle ode mnie. O, teraz menu się zmieniło notabene, bo tutaj wcześniej kręciły się, jak nie wiem, pamiętacie, tak jakby fragmenty markera, teraz marker jest złożony. Dobra, tyle ode mnie, mam nadzieję, że seria wam się podobała, wypowiadajcie się w komentarzach i dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnych seriach na moim kanale. Nie uważajcie już na nekromorfy, bo pokonaliśmy je. See ya!